Standardowo, nie wiem, czy wy to widzicie, ale cała szyba jest oblodzona. Tak samo jest na jezdniach, na chodniku, nawet trawa jest cała oblodzona. Nawet nie wiecie, jak się dla was poświęcam, jest zimno, jak nie wiem co, ja otwieram okno. Zobaczcie, te drzewa są całe białe. To wiecie, to są sople wszystko, tak. Wszystko jest w lodzie. To są sopelki lodu, nie trawa. I patrzcie teraz takie. Wszystko się łamie, o. Mam nadzieję, że wstęp do filmu Wam się spodobał, bo przecież wiem, że Wy nie macie w domu okien i że Wy o tym zupełnie nie wiedzieliście, że na dworze jest tak zimno i że jest lód. Wy na pewno tego nie wiedzieliście. Nie. Przepraszam, że od czasu do czasu będę sobie pijała herbatkę, ale stałam pół godziny na przystanku, co chwila wiał taki zimny wiatr i strasznie przemarzłam, także ubierajcie się ciepło, bo jutro ma być podobno jeszcze zimniej. Korzystając z tego, że nie poszłam do szkoły, bo Gimbus nie dojechał nawet do tego przystanku, ale to informacja, czemu Gimbus nie dojechał do przystanku, możecie znaleźć na mojej fanpage'u facebook.com ysiowata przez 2a na końcu, tak. Korzystając z tego, że właśnie nie poszłam do szkoły, mogę nagrać dla Was jakikolwiek film. Po prostu już tak mi... Nie! Kurde, nie! Kontynuując, to mnie strasznie zirytowało, bo na Asku właśnie miałam pytanie o treści, co ci się stało z włosami. Już myślałam, że mam to za sobą, już po prostu miesiąc po obcięciu włosów już jestem, tak, już powinno to być w miarę normalne, że mam krótkie włosy, a poza tym, no nie rozumiem tego fenomenu, po prostu obcięłam włosy, to są tylko włosy, to nie jest ręka, to nie jest noga, przecież to odrośnie, no ludzie. Po co ten fenomen, który się tworzy właśnie wokół takiej osoby, która na przykład obetnie włosy, nie wiem, zrobi sobie tatuaż, zrobi sobie jakikolwiek kolczyk. Oczywiście z tatuażem i kolczykiem to jeszcze rozumiem, bo można się zapytać, czy to bolało, czy jak to robił, co zrobił. I w ogóle dzikie węże. No ale to są tylko włosy, każdy chyba obcina włosy w swoim życiu, to są tylko włosy! Ja, zirytowana, sceptycznie do tego nastawiona Ysia, odpowiem w tym filmiku, poświęcę ten jeden film na odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania, które zostawiłam w skrzynce na Asku. Macie ten film? Już mnie o to więcej nie pytajcie, bo naprawdę już rozumiem pytanie pytaniami, ktoś może nie wiedzieć, ktoś może być niedoinformowany i tak ble, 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 ale postawcie się w mojej sytuacji. Ja codziennie po obcięciu włosów dostawałam minimum 5 pytań, co, gdzie, jak, po co. A więc zaczynajmy z tymi pytaniami. Dlaczego obcięłaś włosy? Obcięłam włosy dlatego, że raz były bardzo zniszczone, dwa miałam 6-centymetrowe odrosty po szamponetce.
Tak, także wycięłam sobie w sumie kolor, chociaż na końcówkę jeszcze jest. Także no. Trzy strasznie po prostu mi się nie podobały, w ogóle mi się nie układały, miałam cienkie i problem był taki, że na przykład jak chciałam sobie ułożyć grzywkę, to mi to zajmowało przynajmniej pół godziny, po prostu musiałam najpierw to natapirować, potem to jeszcze spsikać toną lakieru i to było nieprzyjemne dla moich włosów. I ja nie lubię, jak ktoś ma tyle lakieru na włosach, po prostu wolę, jak mi się naturalnie układa, więc to nawet nie wchodziło w grę, żebym tak chodziła na co dzień. Kto ci obcina włosy? Tutaj to potrzebowałam czasu, żeby zrozumieć, bo nie wiem, może miałam, nie wiem, podać adres, może podać, czy kobieta, czy mężczyzna, nie wiem, naprawdę dużo kminiłam nad tym pytaniem, ale chyba to chodziło o to, czy fryzjer, czy rodzice, czy nie wiem, czy ciocia, czy wujek, czy kuzyn, czy kuzynka, czy prababcia, czy nie wiem, psa, chomika, sąsiada, kota. Także obcina mi fryzjerka. Kiedy obcięłaś włosy? To było dokładnie 6 grudnia, tak pamiętam tą datę, bo były wtedy, ojej, moje okulary, bo wtedy były Mikołajki. Mikołajki? Tak, no Mikołajki. No i 6 grudnia już. Masz warkocza kucyka po obcinaniu włosów? Tak, mam takiego warkocza, gdzieś takiego, no coś tak ten deseń. Dawno go nie widziałam, także nie umiem stwierdzić. Nie pokażę Wam go, bo nie wiem, gdzie on jest. Ale jest schowany po prostu w ciemnym miejscu, dlatego i tutaj powiem fajną historię. Akurat poszłam do alergologa, do którego chodzę co 3 miesiące. I właśnie tam rozmawialiśmy właśnie o włosach i wow, obciąć włosy i w ogóle, no nie? Także trochę sobie pogadałam o tym. I okazało się, że ta alergolog też sobie obcięła włosy, ale to już jak wiecie, była młodsza. No i miała te włosy gdzieś tak do początku bioder, no nie? I postanowiła sobie je obciąć i miała takiego warkocza, takiego warkocza, takiego. Powiedziała, że trzyma go tak na luzie w półce, nie, na półce, coś takiego, bo on na półce i to zawsze miał dostęp do światła i w ogóle. Potem postanowiła to schować do jakiegoś pudełka. I jak wyjęła to z pudełka, no to okazało się, że te włosy są strasznie zniszczone, osiwiały, znaczy nie osiwiały, chyba po prostu straciły kolor, były wyblakłe i po prostu tak się przestraszyła, że od razu wyrzuciła te włosy, także ja wolę dbać o ten warkocz, żeby jednak była ta pamiątka. Chociaż jeszcze powiem tak, że mam w pudełeczku jeszcze taki warkocz, który sobie sama ucięłam, jak byłam mała. Sama ucięłam? Czy mama mi ucięła? Coś takiego było, no nie? I mam jeszcze i taki warkocz, i takie jaśniutkie blond włoski. Kiedyś na pewno pokażę obie te próbki moich włosów, także nie obawiajcie się. Następne pytanie, co Ci się stało z włosami? I to było tak To było tak chamskie, no co ci się stało z włosami, no. Ukradli mi. Okej, tym filmikiem mam nadzieję, że dacie mi w końcu spokój na Asku, na innych stronach, chociaż tylko na Asku mi to trujecie. Przepraszam niektórych widzów za ten film, bo to jest dziwne, żebym zrobiła film o moich włosach, bo to są tylko włosy. Jeśli ten film Ci się podobał, zapraszam do lajkowania. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmikami. Jeśli chcesz się jakoś odnieść do tego fenomenu z tymi włosami lub innych fenomenów, no to napisz nam w komentarzu, bardzo lubię je czytać kiedyś. Znaczy, no czasem może się wywiązać z tego jakaś fajna dyskusja, także dawajcie. Facebooka, nie zapomnijcie like na niego, tak. Zapraszam na Twittera, Aska, Instagrama, fotobloga, jeszcze raz na tym blb. No to wszystkie linki znajdziecie w opisie. Jeszcze są takie ogłoszenia parafialne, mniej więcej o to, że około 20 któregoś stycznia, pewnie na jakiejś końcówce mam zamiar zrobić Ask Ysia, tak, to już mogę Wam powiedzieć. Więc zadawajcie mi pytania pod poprzednim filmikiem, którego linka znajdziecie tutaj. Tak, kliknijcie w ten paluszek i zadawajcie mi pytania. Czemu jeszcze nie kliknąłeś? Klikaj w to. No i okno ci się otworzy. A więc cześć, trzymajcie się do następnego filmiku. Mam nadzieję, że Wam nic się nie stało. Słuchajcie mnie bardzo uważnie, przed chwilą się dowiedziałam, że od 10 minut nie ma prądu, rozumiecie? To nie ma internetu, nie ma prądu, nie ma nic. Nie mam żadnych informacji o świecie, nie wiem, co się dzieje w tej chwili. Niby wiem, że jest zimno i jest lód i w ogóle, bo mam okna. Nie mogę Was poprosić, żebyście pisali mi w komentarzach, co ja mam robić, bo i tak to nie przeczytam, bo wy dostaniecie dopiero pewnie no potem. Trzymajcie się. Cicho bądź, no, nagrywam. Nie, nie odbiorę tego SMS-a, nie odbiorę. Nie odbiorę tego SMS-a. Nie, dopiero potem, po nagrywaniu, nie mogę się rozpraszać.